I to jest cały szkielet tej kipki. Następnie zrobimy oczko, o tu z jednej strony jest troszeczkę inaczej się robi, ale ja wszystko pokażę z jednej i z drugiej strony i potem będziemy uzupełniali żeberkami i następnie oplatanie metodą żeberkową-krzyżykową, tak jak pletliśmy koszyk.
Warsztaty pod tytułem Mistrz Tradycji staramy się organizować, aby te najbardziej unikatowe elementy kultury ludowej na Kaszubach zachować, aby jak najwięcej osób mogło posiąść wiedzę, w jaki sposób wykonuje się te wyjątkowe dla Kaszub elementy, czy to jest sztuka, czy to są produkty codziennego użytku, które kiedyś przez naszych dziadków były wykonywane w zupełnie inny sposób niż dzisiaj, kiedy możemy iść do sklepu i to po prostu kupić.
I tak równiutko. I teraz górą.
I czekaj, tak.
Tak i o, tak, tak, tak.
O.
Tak jest. O, widzisz, dobrze. Plecionkarstwo na czym polega? Więc to jest bardzo dobre pytanie. I tutaj odpowiedź może być jedna. Na czym polega? Na tworzeniu rzeczy, które były potrzebne kiedyś bardzo w gospodarstwie. Więc na terenie Kaszub nie było innych materiałów, były tylko gdzieś tam za chałupą rosły sosenki, jałowce, więc ludzie po prostu z materiałów lokalnych wyplatali, przygotowywali rzeczy, które były potrzebne im w gospodarstwie. No były to przeróżniste kosze. Od pięknie wypracowanych, które gospodyni trzymała w paradnej izbie, do wielkich, kosmatych czasami nawet kip na słomę, na jakieś buraki. No tradycyjnie na Kaszubach to były również kosze bulewne. <laughs> I stąd się takie... No jeszcze do czego były? No taka plecionka, która mnie zauroczyła, to była czipka na kolanach babci. Ja to jeszcze pamiętam. Czipka to takie, druga po koszu bulewnym, takie naczynie na Kaszubach bardzo popularne. Babcie miały na kolanach, obierały ziemniaki. <laughs> Z jednej strony ziemniaczki, z drugiej strony obierki. Widzisz, jak fajnie równiusieńko?
O, widzisz, teraz będzie, teraz na pokaz będzie.
Tak, jeszcze.
To jest sztuka obecnie już prawie tajemna, powiedziałabym, bo niewiele osób zostało, które potrafią to robić.
Ręką trochę skręcam i kombinatorem.
Już mam, podkradłam.
No.
Oczywiście zrobiłam koszyk i zrobiłam taki koszyk do zbierania grzybów. Będę go zabierała ze sobą do lasu.
Czyli już wyplotłam kipkę taką powiedzmy płytszą gdzieś tam do chleba czy do bułek. I kosz bulewniany, taki mniejszy, który będę używać do zbierania jajek.
Chcę sobie zrobić taki większy kosz bulewny. Jeden już mam taki mały, ale chcę sobie zrobić jeszcze jeden. I muszę teraz takich pasków narobić. Muszę po prostu rozwarstwić gruby korzeń sosny na kilka warstw, nawet na kilkanaście niektóre. I są to właśnie elementy do wypełniania tego koszyka. Robi się to albo z grubszych, właściwie i z grubych, i z cienkich. Cienkie się wykorzystuje przy mocowaniu uchwytu.
Trzeba co niektóre na pewno oczyścić, bo mają korę. I kora bardzo łatwo się zdejmuje. Jest to dosyć trudna praca. Kiedyś tą pracą to zajmowali się wyłącznie mężczyźni. Więc praca jest, no można powiedzieć, no czy trudna, no jest ciężka, ale jest przyjemna. Trzeba po prostu sobie materiał pozbierać, to znaczy korzenie sosny, które kiedyś były może bardziej dostępne, w tej chwili jest troszeczkę problemów.
No, żeby znaleźć korzeń, trzeba być cierpliwym i wytrwałym.
Ciężko, trudno trafić. Trudno trafić tu na korzeń, bo te sosenki są takie małe. Ale cały czas próbujemy, może się uda.
Bardzo chciałam poznać sztukę wyplatania koszyków i chciałam też właśnie sprawdzić, zobaczyć, doświadczyć tego, jak się wykopuje korzenie, gdzie one są, czy to są korzenie sosny, modrzewia, czy jakiegoś innego drzewa, ale właśnie są to korzenie sosny i jałowca. I najbardziej mi się właśnie podobało to, że byliśmy w lesie i wykopałam swoje pierwsze korzenie.
O i żeby taki korzeń podzielić, to nacinamy sobie leciutko, troszeczkę, o. I on się rozszerza. I teraz tylko prowadzę palcami. Nic nie tnę, ale tak umiejętnie, że ja muszę po prostu kierować, żeby on po prostu w środku był w prawo albo w lewo.
No, robimy właśnie tą techniką naszą tutaj tradycyjną kaszubską z korzenia sosny. Robimy tak zwane kosze bulewne, gdzie nigdzie ich się nie robi, tylko właściwie tutaj u nas na Kaszubach. Taki kształt tych koszy i materiał. To jest typowy tutaj dla naszego regionu. Może ja bardzo uwielbiam koszyki różnego rodzaju. Mam duże ilości tego w domu i ciągle mam za mało. <laughs> A że te są takie tradycyjne nasze tutaj, robione z korzenia sosny. Jest to trudno dostępny materiał. Nie wszędzie można pozyskiwać ten materiał, a że tutaj na tych zajęciach jest wszystko zagwarantowane i też jest wszystko szczegółowo omawiane, jak co się robi, także nie niszczy się tego materiału. No i poza tym nasza pani Regina jest bardzo, bardzo taką dostępną instruktorką, bardzo to dokładnie tutaj nam omawia i bardzo przyjemnie się tu spędza czas. No i na każdych zajęciach oczywiście wykonujemy jakiś koszyk. Przeważnie nawet się udaje zrobić na jednych zajęciach koszyk i go zabrać do domu, także to jest niesamowita frajda.
Musimy zrobić szkielet takiego koszyka. Są to dwa okręgi, które są złożone na krzyż i wyplatamy takie oczko, które łączy te dwa okręgi i to oczko podtrzymuje po prostu cały koszyk. Następnie podkładamy żeberka i oplatamy metodą żeberkowo-krzyżykową, czyli inaczej splot tak zwany, no można powiedzieć płócienny, ja to nazywam troszeczkę cerowaniem, i oplatamy metodą żeberkowo-krzyżykową. Koszyk oplatamy raz z jednej strony, raz z drugiej strony, kończymy na środku. Więc koszyki były różne formy, więc tutaj jest akurat taki z pałąkiem, były również takie kosze bez pałąków, tak zwane cipki. No i taki najbardziej ciekawy to był splot spiralny. Ja je wybijam dlatego, ponieważ jakby świeże były, one by nam się zdeformowały, one by tutaj w tym momencie się spłaszczyły i trudno nam by było uzyskać taki kształt. Więc kiedyś takie plecionki to nawet robiono jako wiadra do noszenia wody. Nie było po prostu naczyń. Był on tak ściśle po prostu zrobiony, że można było w tej plecionce czy wodę przenieść, czy troszeczkę przetrzymać. Technika polega na tym, no trudno to tak <laughs> w kilku słowach Po prostu opisać, ale jeden korzeń leci <laughs> spiralnie, który owijamy drugim, więc jest to jednocześnie proste i bardzo skomplikowane.
Można też kupić wiklinę i robić plecionki z wikliny i jest to jakby zastąpienie tego materiału tutaj naszego rodzimego. I też ładne rzeczy można z tego zrobić i trwałe.
Taka długość, jak będzie za długie, sobie odpowiednio przytniemy. Czy ma sens? Jest duże zainteresowanie. Może to zainteresowanie najpierw jest takie zewnętrzne, oj, ładne prace i tak dalej, ale każdy po prostu chce spróbować. No i jak spróbuje, no to łapie bakcyla. <laughs> Także czy jest sens? No przede wszystkim jest taki problem, że jest to już ginąca profesja, ginący zawód, można to nawet tak nazwać, ginące rzemiosło, które już w tej chwili zanika, ponieważ już no, z tradycyjnego materiału trudno upleść, mamy po prostu rynek, jaki mamy i to po prostu powoduje, że już jest to jako można powiedzieć praca twórcza w tej chwili.
Plata się od wielu, wielu, wielu lat i ta wiedza była przekazywana z pokolenia na pokolenie, tak? I ona gdzieś tutaj osiadła w tych naszych kulturowych i historycznych korzeniach. Natomiast no, obecnie, jak mówiłam, no, jest coraz mniej osób, które się tym zajmują i też młodzi coraz mniej chętnie zdobywają taką wiedzę, a szkoda.
Tak, będę polecała i będę przede wszystkim mówiła o tym, jaka to jest wielka frajda i wielka trudność, ponieważ kiedyś było koszy bardzo dużo, a w tej chwili jest ich coraz mniej, bo mało ludzi zna tą sztukę. Ta została zapomniana, ale nasza instruktorka, pani Regina, bardzo ładnie nam to tłumaczy i nauczyła nas i chyba zaszczepiła w nas jakby chęć dalszego tworzenia i robienia takich pięknych rzeczy właśnie z korzeni jałowca.
Myślę, że razem z tą nauką tej sztuki, tego rzemiosła idzie w parze również kultura, słownictwo, obyczaje, no i przede wszystkim ta możliwość bycia razem i wspólnego angażowania się i zarażania się tymi wartościami, które są dla nas bardzo, bardzo ważne.
Mam nadzieję, że ta kontynuacja tej twórczości ludowej plecionkarstwa będzie mogła być kontynuowana. Bardzo dziękujemy za ten rok pracy. Takie mała wiązanka, ale byśmy również bardzo prosili o zgodę, aby te zajęcia mogły być pod Pani tutaj pieczą kontynuowane. Wielki Bóg zapłać.
Musimy ocalić od zapomnienia. Nie możemy pozwolić na to, żeby po prostu gdzieś zaginęła te nostalgiczne prace, które wykonywali nasi dziadkowie, nasze babcie. No miłe to było, chociaż ta kipka na kolanach babci, no, czy wykopki z takim koszem. No to jest rzecz przepiękna.